Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale. Ostatnio na moim drugim kanale Babcia Bożenka Robótki zrobiłam sobie taką bluzeczkę neck holder, taka bez pleców, i pomyślałam sobie, że pokażę Wam tą moją ranę. Pytaliście, jak ja się czuję, jak moje rany. Pomyślałam sobie, że dzisiaj przyszedł czas, żeby Wam pokazać tą moją ranę na plecach. Sąsiedzi stukają i nawet trawę koszą, a więc zobaczcie, kochani, mamy marzec, piękną pogodę i ja w ciągu trzech tygodni zrobiłam sobie taką bluzeczkę, dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie na ten mój drugi kanał. Mam bardzo dużo fajnych wzorów robótek ręcznych. Jeżeli chodzi o moją chorobę, to dziesięć miesięcy temu miałam tą pierwszą operację, potem tą drugą operację, a więc terapia jeszcze można powiedzieć, że trwa. Mimo to na tą tutaj nogę nic mi nie pomaga, żadna maść, tylko ta wazelina. Naprawdę posmaruję rano, wieczorem i jakoś chociaż nie boli, nie piecze i pomału się goi. Mimo to jest jeszcze czerwone, parzy noga nieraz, piecze, nie za bardzo mogę nieraz stać, a już w miejscu to już w ogóle nie idzie, bo wszystko piecze, swędzi. Możliwe, że się tam unerwia, ale najważniejsze, że się pomału goi. Tak samo jest z plecami. Mam miejsca, gdzie mam już czucie, a mam miejsca, gdzie jest takie jakby martwe, że jak dotykam, to nie czuję. No jakby czuję, że dotykam, ale nie czuję tego miejsca tak za bardzo. Również mam miejsce bardzo cieniutkie, gdzie jak dotykam, to czuję, jakby była taka rana sama. Dlatego powiem, kochani, że y, terapia jeszcze trwa. Ten strach jeszcze jest, y, boję się, czy to odrośnie, czy nie. A więc za każdym razem y, sprawdzam, patrzę, jak tam y, się ta rana zachowuje, można powiedzieć. Również lekarze prowadzący mówią, że mam cały czas obserwować tą ranę, ponieważ to nie jest y, złośliwy ten tumor, ale on może odrosnąć. Jest już mi troszeczkę lepiej, nawet troszeczkę przytyłam, mam już apetyt, mogę już prędzej coś zjeść. W ciągu tych dwóch miesięcy schudłam pięć kilo jedząc, ponieważ tak mnie to wymęczało. I ta, on był, ten, ten tumor był takiej gdzieś wielkości, Ale po wycięciu to było dużo, dużo więcej. I oni mi dwa razy w tygodniu musieli ten plaster zrywać. On już nieraz przyrastał do ciała. Jak oni mi to zrywali, to wam powiem, nie życzę nikomu. To był taki ból, że nawet mi tak lokalnie tam pryskali takim znieczuleniem jakimś. Ja brałam dwie tabletki przeciwbólowe, zanim pojechałam jeszcze. I wam powiem, że cała drżałam z tego bólu. Nie można było wytrzymać, jak oni to zdzierali. Potem jak już nakładali do tego te sączki, żeby to spływało przez te dziewięć tygodni, musiałam spać z tymi sączkami, także ta terapia trwała troszeczkę. No, zresztą opowiadałam wam tam już na tych moich poprzednich y, dwóch czy trzech filmikach, które mam, czy nawet cztery. Oczywiście włosy wyszły, jak po chemii można powiedzieć. W tym czasie leczenia wzięłam około dwieście pięćdziesiąt tabletek. I one były dosyć mocne, parę razy dziennie musiałam brać, ale teraz to już nieraz tylko biorę na noc, żeby lepiej spać, bo nie mogę się dobrze wyspać. Jak leżę na plecach, to też mnie boli jeszcze. A więc nie mogę dobrze spać, nie mogę spać na plecach, dlatego ten okres jeszcze zimowy to nie mam ochoty na nic, wstać się nie chciało, robić się nie chciało, chodzić się nie chciało, ale teraz zaświeciło słoneczko, a więc ochota przyszła. Mam ochotę wam coś nagrać fajnego jeszcze przed świętami, czy jakieś ciasto, czy jakieś danie, a więc zobaczymy. Resztę na święta wielkanocne macie bardzo dużo moich propozycji i żeby nie przedłużać tego filmiku, teraz pokażę wam, jak wygląda ta moja rana. Tak wygląda już ta moja rana. Myślę, że to widać, jak to wygląda. To jest tutaj u góry wszystko jeszcze martwe. Tutaj ledwo jak dotykam, nie czuję. Ale są miejsca niektóre, że jak dotykam, to, to tak jakbym w ranę dotykała jeszcze. A więc y, albo się to unerwia, nie wiem, ale y, boli po prostu. Muszę na to bardzo uważać. Jak ktoś dotknie mnie czy coś, to od razu aż skaczę, bo y, boli i boi się, że ktoś może mi tam stuknąć, puknąć, a więc y, no, po prostu y, uważam wtedy już, jak się witam, żeby ktoś mnie tam nie puknął, nie stuknął, czy nie przycisnął, bo się zdarzyło, że ktoś mnie tam poklepał po plecach i bolało. Teraz obecnie tak jakbym była gotowa już, żeby wam pokazać tą moją ranę. Wcześniej nie szło. Nieraz tam się coś odnowi troszeczkę, To się zagoi zaraz i mam nadzieję, że się wygoi, zostanie i zostanie tylko ślad czy blizna po tym. Bardzo, bardzo dziękuję za miłe życzenia, za tą troskę, za to, że jesteście za mną. Mój kanał nie jest perfekt. Mój kanał to jest taki zwykły domowy, nie mam studia i nagrywam Wam po prostu to, co robię. Wymacam cały czas i jak mi smakuje, mojej rodzinie, to wtedy dopiero Wam wstawiam na kanał. I myślę, że można się dobrze najeść, ponieważ ja używam bardzo dużo ziół, przypraw, które pasują do tego dania danego. Ja eksperymentuję, dołożę jakieś inne e, warzywo, czy dołożę jakąś inną przyprawę. I jak na koniec smakuje, to myślę wow. I jak rodzina mówi, że smaczne, wstawiam Wam wtedy na kanał. Ale ja myślę, że również bez studia można ugotować coś fajnego. Możliwe, że lepiej widać ze studiem i macie ten cały kontakt z tą osobą, która gotuje. Niestety nie mam takiej możliwości. Podałam Wam filmik o mojej kuchni, jak ona wygląda, dlaczego nie mogę mieć tak, jak bym chciała, albo jak Wy byście chcieli, ponieważ wszędzie jest tak zrobione, że nie mogę kamery postawić z góry, z przodu, tylko zawsze z boku, za mną. A więc, kochani, mam tak, jak mam, ale to, co robię, jest naprawdę smaczne. Oczywiście mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Jak można prosić o suby, o łapki, o komentarze. Będę się bardzo cieszyła. I pamiętajcie jedno, jeżeli Wy do mnie napiszecie, ja otrzymam ten komentarz, to zawsze odpisuję. Wiem, że niektóre komentarze, z tego co słyszałam, yy, lądują jakby na spam, na spam czy spam. Nie wiem, czy to jest w moim przypadku tak, ale podejrzewam, ponieważ z początku miałam parę filmików, a bardzo dużo komentarzy. Teraz mam bardzo dużo filmów, a zero prawie komentarzy, a więc coś jest, ale co dokładnie to nie wiem i dlatego Wam tylko chciałam powiedzieć, jeżeli ja otrzymam jakiś komentarz od Was i ja Wam nie odpiszę na dany Wasz komentarz, to znaczy, że ja żadnego komentarza nie otrzymałam. Lidio, ja wiem również, że nie dostajesz żadnych wiadomości, jak wstawiam filmik. Nie wiem dlaczego, ale ja nic nie mogę zrobić, naprawdę. Możliwe, że jest również w przypadkach innych, gdzie ludzie do mnie piszą, a ja tego komentarza nie otrzymuję. A więc, kochani, teraz żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że Wam pokazałam yy, to moje cierpienie, można powiedzieć, z ubiegłego roku. Mam nadzieję, że tak zostanie. Cieszę się, że to przeżyłam. Cieszę się, że jestem, że mogę dla Was nagrywać. Mój kanał jest specyficzny, ponieważ ja staram się Wam wszystko dokładnie tłumaczyć, ponieważ ja myślę, że jest bardzo dużo ludzi, e, którzy dopiero zaczynają. Pewnie ktoś, kto ma czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat i tyle za sobą praktyki, to on wie, jak to ugotować. Ale jeżeli ktoś wchodzi i chce ugotować zupę, Czy jakieś danie dla dziecka, to ja tłumaczę, jak trzeba to zrobić. E, trzeba uważać na kość, żeby nie odprysła, na jakości skurczaka, żeby na przykład dziecko jedząc sobie krzywdy nie zrobiło. Moje bla bla, że ja tak tyle tłumaczę, ponieważ ja chcę Wam zaoszczędzić yy, po prostu jakiejś przykrej sytuacji. I chcę, żebyście dokładnie ugotowali i żeby Wam tak smakowało, jak smakuje dla mnie. Moje dzieci zawsze mówią, mama, gotuj tak, jak zawsze gotowałaś, nic nie zmieniaj, bo tak smakuje. A więc kochani, spróbujcie, zaopatrzcie się w zioła, przyprawy na, na bazarach, na takich rynkach czy sklepach biologicznych. Bardzo dużo można fajnych przypraw sobie znaleźć. I o to chodzi, żeby smakowało, żeście się najedli. I gotujcie, kochani, gotujcie sami, bo to jest najzdrowsze.